Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych, ja jestem ArtystaPisarz, a to kolejne nasze trzecie już w zasadzie spotkanie w grze pod tytułem Transistor. No i już rozpoczynając, zaczniemy może od zajrzenia do ekranu naszego tutaj Transistora właśnie, czyli tego, przypominam, wielkiego miecza, który dzierży nasza chorza dziewoja. No i rzućmy okiem, aha, mamy tu aktualizację odnośnie pani Nikoli, jak ona się nazywa? Nie widzę w tej chwili. U góry jest pewnie, tak, Nicola Chien. Chien to znaczy po francusku pies. Taka ciekawostka. A w języku polskim od tego zresztą wzięło się słowo hiena. O, mamy kasę biletową.
They left the lights on.
Przypominam również, że jesteśmy w klubie Empty Set, w którym toczyła się tej nocy impreza, na której Red występowała zresztą. Zaplanowane imprezy 48 w tym momencie.
The terminal. What's the good word?
Terminal. No, okej. Przedstawionych faktów 4. Incydent w klubie Empty Set.
Hey, you made headlines.
Tak, to jest to dokładnie miejsce, w którym jesteśmy i tutaj miał miejsce swego rodzaju incydent. Najnowszy, popularny klub na świeżym powietrzu w dzielnicy Goldwalk został ewakuowany. No jak widać nikogo tu nie ma, więc to jest fakt. Mamy 5:40, 54. Nie wiadomo czy po południu, czy rano. Około godziny 1:17 rano to będzie.
Not a word about Camerata. Trying to keep everyone calm.
Około godziny 1:17 w nocy po zakończeniu wszystkich zaplanowanych występów na żywo OWC otrzymało kilka niezależnych zgłoszeń dotyczących podejrzanych zdarzeń na terenie znanego pawilonu koncertowego. Władze wciąż analizują raporty, w których mowa o przynajmniej dwóch osobach z ranami krytycznymi. Jedną z nich może być Red, Gwiazda Wieczoru. Więcej informacji już wkrótce. No, oczywiście my pozostawimy komentarz.
Maybe they'll post a correction.
Póki co jeszcze żyje bez obaw. O naszej drogiej właśnie Red. Dostępne miejsca parkingowe 96%.
Yeah, let's keep looking.
Czyli tych miejsc parkingowych jest pewnie 100 podzielić na 4, ponieważ 4% zajmuje nam jeden motor. Materiały promocyjne. Wrażenia 36 752.
You never missed a show.
Nigdy nie opuściłem żadnego występu. No to fakt. Trzeba przyznać, że całkiem ładne te plakaty, pomimo tego, że pojawiają się tylko w tych dwóch scenach. Oczywiście najbardziej podoba mi się ten po lewo i ten po prawo, ten po środku jakoś niespecjalnie. Niby futurystyczny, ale jednak nie do końca. Przypomina okładki jakichś starych pism science fiction z lat powiedzmy 60., 70. Tam były takie motywy i często się pojawiały. Oto już mamy terminal na dole, ale zanim tam dojdziemy, będziemy musieli skoczyć na dół.
Let's have a look downstairs.
The Empty Set, miejsca na świeżym powietrzu 453.
Czy 35. Ja lepiej zapiszę na wszelki wypadek. Wprawdzie nic nie przestawiamy, ale mimo wszystko.
Gotta be a leader somewhere.
No cóż, poczytajmy jeszcze trochę ciekawych informacji. Liczba wzmianek 3, jak czytałem. Impreza w przyszłym.
Poll's a little out of date.
Przed nami ostatnia runda przed występami w najważniejszym klubie Cloudbank. A więc tutaj mamy... Aha, w miesiącu tu się przeniosło. Mamy niespecjalnie aktualną informację z 22 czwarty to jest kwiecień.
Facsimile's finally gonna catch a break.
Z 22 kwietnia o 20:41. Kobe Tessel, manager The Empty Set. To jest nazwisko, które chyba tylko w tym momencie gry się pojawia. Nie jest to jakaś ważna postać. Wyjątkowa artystka Red stawi czoła najpopularniejszemu zespołowi w mieście. Facelime, chyba tak to się czyta. Kto zwycięży? Wy zdecydujecie. No ja obstawiam oczywiście Red, bo <laughs> ktoś inny mógłby wygrać. Piękna muzyka.
Yeah, if only.
No tak, miażdżące zwycięstwo.
Let's get back to it.
Szczerze przyznam, że niektóre utwory tutaj, które właśnie są adaptacją tego, jak mogłaby zaśpiewać właśnie Red, które leżą w soundtracku gry, no, po prostu elementem gameplayu i soundtracku, słucham sobie do dziś poza...
When I first saw you up on that stage back there, it was like
O, tutaj mamy ciekawą informację, że Transistor, to znaczy głos Transistora, bo to nie jest do końca personifikacja miecza, to jest po prostu głos, który się z niego dobywa.
everyone loved you. Everyone except for them.
Pierwszy raz widział Red na scenie. To jest piękna, wzruszająca scena. Puściłem przez przypadek. <laughs> Trochę czuję się nieswojo w takiej sytuacji, bo wiadomo, ja raczej na scenie nie śpiewam, ale... Ach, ten wyjątek. Wczorajszej nocy. No i to jest moment, w którym prawdopodobnie dowiemy się całkiem ciekawych rzeczy na temat tego, co działo się w Empty Set i poznamy, wydaje mi się, że poznamy tożsamość głosu przemawiającego z transistora, więc polecam się skupić, ja to już wszystko wiem.
When you speak, I hear silence.
Tak, mój ulubiony utwór.
Every word a defiance.
Więc tutaj już słyszymy piękny głos Red.
I can hear, oh, I can hear. Think I'll go where it suits me.
I mamy członków Camerata. Można ich rozpoznać właśnie po tym takim śmiesznym kółeczku z mieczem.
Moving out to the country.
To jest właśnie ich logo. Takie trochę skomplikowane, wyjątkowo nieminimalistyczne.
Oh, every
No i mamy cztery osoby, które należały do tej organizacji. W tym możemy poznać panną Sybil Reisz, o której wiemy tyle, że była związana blisko z Red. I organizowała tutaj różne występy.
A transistor, który miał zabić młodą pannę, zniszczył, to znaczy pozbawił życia pewnego człowieka w garniturze, stojącego tuż obok.
Where?
No i moi drodzy, wygląda to tak, jakbyśmy się
Where are you?
cofnęli do początku gry, do chwili sprzed początku gry.
Where are you? Don't be gone. Please don't be gone. Hey. Is that you?
No, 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 to ja.
Oh. Look at you.
Użytkownik wylogowany.
You're alive. Me, I'm not so sure. Could use your help.
No, no więc właśnie.
I know this looks bad.
To źle wygląda.
Just take your time. Hey, say something already. Say something, will you? Oh no.
Hej. Głos, który przemawia do nas z tranzystora, to nie jest personifikacja tej broni, to nie jest jakiś wyimaginowany twór, byt ponadmaterialny. To jest po prostu żyjące wspomnienie mężczyzny, który przyjął na siebie cios, który teoretycznie miał zabić Red, który poświęcił się za nią.
She's here. Look who it is.
Spodziewając się oczywiście tego, że zginie, ale zamiast tego w jakiś dziwny sposób znalazł się w mieczu, tak jak znajdują się tutaj duchy różnych innych osób, z którymi mogliśmy w pewien sposób rozmawiać. To znaczy oczywiście głos z tranzystora, bo tak go będę nazywał, mógł z nimi rozmawiać, natomiast my słyszeliśmy tylko niewyraźne szepty, tak jak i również w tym przypadku. Mamy tu, moi drodzy, Reisz, Sybil, którą zresztą już znamy jako postać, która jest przetworzona w 98%, cokolwiek by to nie znaczyło. Natomiast jej usposobienie to drobiazgowa.
Hello again, Sybil. You.
I niestety przekształciło ją. Zamiast żyjącej osoby stała się... Inaczej zrobimy. Niespecjalnie żyjącą, chociaż... Nie, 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 nie. Jednak nie. Zrobimy jednak tak, tak i tak. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Jej ciało żyjące zostało przemienione w takie właśnie monstrum, które zareagowało na obecność Red no wściekłością. Więc no niespecjalnie
She must have felt bad.
przyjemna niespodzianka dla naszej piosenkarki tutaj.
No i na nieszczęście wróciła po swojej śmierci, na dodatek potężniejszej niż wcześniej. Na całe szczęście nie uskakuje przed naszymi ciosami w ten sam sposób jak typowa młoda dama, więc łatwiej jest z nią walczyć. Myślę, że tutaj... Nie, nie tak zrobimy. Okej, i teraz tak. Co się dzieje? A, nie zauważyłem, jak ona po prostu przechodzi do mnie. Zbytnio się skupiłem na tym, żeby iść do przodu. No dobrze, spróbujmy ją tutaj przycisnąć do kątu w takim wypadku. No to jest jedna z pierwszych takich trudniejszych walk, można by tutaj rzec. Jak widzicie, pasek mojego życia u dołu powoli spada. Już jest poniżej połowy i być może tą połowę przekroczy. Nie twierdzę, że nie, jest to możliwe. Znaczy, nie tyle połowę, co w ogóle całość paska, że spadnie do zera. I to już całkiem niedługo, jeżeli czegoś nie wykombinuję. No dobrze, powinniśmy zabić Sybil, to powinno nam wystarczyć na chwilę, ale niestety nie jest dobrze, moi drodzy. Na całe szczęście, tak jak wam mówiłem, tutaj spadek paska życia do zera nie oznacza jeszcze śmierci postaci. To nie jest tak, że Red umrze, jeżeli pasek mojego życia faktycznie spadnie do zera, jak w tym momencie. Ale po prostu utracę jedną z funkcji. W tej chwili niestety jest to bolesne, bo musieliśmy utracić moją ukochaną funkcję... Jak ona się nazywała? Nawet nie pamiętam, jak się nazywała, ale fakt faktem, że to jest mój ulubiony cios i moja ulubiona broń przeciwko przeciwnikom. O kurczę, niestety mamy obrońców w tym momencie. To już jest trzecia runda walki z tymże specyficznym bossem. Więc to już jest, wiadomo, pełen hardcore. Ona ma 1200 punktów życia, co jest liczbą ogromną nawet na późniejszych etapach gry, moi drodzy. Ja nawet nie pamiętam, że ona jest aż tak potężna w tym momencie. Okej, i teraz w nią powinniśmy jeszcze raz powinno nam się udać jej zadać obrażenia. Dobrze, ale to jest mało. To jest stanowczo za mało to, co się tutaj dzieje teraz. I spacja. Dobrze, zanim udało jej się zadać obrażenie. No, sami widzicie, jak ten pasek wolno schodzi. Zastanawiam się, czy gdybym użył na przykład Spark, nie byłoby szybciej, ale wygląda na to, że nie. No niestety, ze względu na to, że tylko jedną funkcję miałem tutaj dobraną taką typowo pod atakowanie, no to możemy mieć niezłe problemy z ukończeniem tego boss fightu.
Nie tak zrobimy. I teraz. Dobrze. Na całe szczęście nie ma tutaj już żadnych... Jak to poza zasięgiem? Nie ma tu... Co to znaczy, że poza zasięgiem? Przepraszam. Co? Nie, bo... Ja ją próbuję... O, z tej strony działa. No nie jest tak źle, jak mi się wydawało. Nie ma już żadnych chwastów, ona nie może sobie podleczyć. Teraz jesteśmy już tylko ty i ja, Sybil, więc... No musimy sobie radzić, jak za starych, dobrych czasów. Z tego, co jest napisane tam o Sybil w biografii, mogę wam zdradzić, że wynika nawet, że ona była w jakichś takich dosyć bliskich stosunkach z Red. I mówiąc bliskich, mam na myśli bliskich, bliskich. Ale nie rozumiem w takim wypadku, jak to się łączy z tym, że młodym dżentelmenem, który ocalił jej życie. Bo są też przesłanki, by sądzić, że oni również byli, że tak powiem, posłowie staromodnie.
Not again.
Okej. No i mamy komóreczki.
She's finished.
Miejmy nadzieję, że nie zamienią się w defekty. Nie. A z biednej Sybil pozostała tylko taka nędzna kreatura. Uwolnijmy ją od tego mizernego życia.
Bye, Sybil.
Żegnaj, Sybil.
Her trace.
Przetworzono 0%, usposobienie drobiazgowe, no to jest to samo.
Hello again, Sybil.
I zbieramy jej ślad.
Your Camerata friends. I want you to tell us where they are. Do you understand?
Nawet mamy tutaj specjalną ikonkę zamiast odpowiedniego rodzaju przeciwnika.
Sybil's trace.
Mamy ikonkę wizualizującą nam właśnie portret Sybil. O, mamy uwierzytelniacz, no proszę. Odkrywa ukryte furtki rozsiane po mieście Cloudbank. To jest ciekawa funkcja, która niedługo znajdzie swoje zastosowanie. Ja nawet nie pamiętam, że ją się uzyskuje w drodze levelowania.
We got our lead. We're going downtown.
Aha, ruszamy do centrum. Jeżeli chcemy wyśledzić resztę członków Camerata, musimy ruszyć do centrum.
Process will be waiting for us. Let's check the dock. You never know.
Sprawdźmy port. No, tak sądzę, już nie ma co szukać w Empty Set tak naprawdę. Mamy naszą wskazówkę odnośnie tego, gdzie jest reszta Camerata.
With any luck.
Bo tak naprawdę, jeżeli dobrze rozumiem to, co teraz próbuje zrobić nasza młoda... Przeanalizuj funkcję. Tak, to jest Sybil.
Sybil Reisz, life of the party. She was bad From the first.
Red próbuje teraz mścić się na tych, którzy odebrali jej głos i tegoż oto dżentelmena, który przemawia do niej z miecza. No i zastanówmy się nad tym, co by tu teraz zrobić. Moi drodzy, mamy przede wszystkim zablokowaną funkcję Brief, która zostanie odblokowana w następnym kolejnym punkcie dostępu. Musimy ją zastąpić którymś z ataków, na przykład takim oto. No i mamy funkcję Help, którą uzyskaliśmy po pani Reisz, więc najpierw zainstalujemy ją w gnieździe aktywnym, żeby sprawdzić, jak stosuje się w boju, a na dodatek jeszcze przy okazji uzyskać fragment jej biografii, którą wam trochę zaspoilerowałem podczas walki.
Where to?
Dobrze, mamy motorówka, producent model Baudelaire Type 8. Baudelaire to jest nazwisko, które ja swoją drogą bardzo lubię, bo w dzieciństwie byłem wielkim fanem serii Niefortunnych Zdarzeń.
You'll be back someday.
Nie wiem, czy kojarzycie, to jest taka seria 13 książek napisanych przez Daniela Handlera alias Lemony Snicket, w której właśnie głównymi bohaterami była trójka rodzeństwa nazwiskiem Baudelaire.
Camerata. Sybil was their eyes and ears. Got close to you.
No, zbliżyła się.
To us.
A do nas. Musiał podkreślić, że do nas.
You were hunting people. Don't know for what. But I bet I know who does.
No, oni sami wiedzą.
I'm gonna ask him why. And I have this feeling he's gonna let us know.
A poza tym również zapamiętałem to nazwisko, szczególnie tak się je wymawia, dlatego, że kiedy właśnie czytałem tą serię Niefortunnych Zdarzeń, nie potrafiłem tego poprawnie przeczytać, bo to ogólnie z pochodzenia francuskie nazwisko. Nie wiem nawet, czy nie szlacheckie.
Close as the river's gonna take us.
I ja czytałem to bodajże jakieś Baudelaire, czy coś takiego.
Okay. Road to High Rise should be right around the corner.
I przez całe dzieciństwo byłem przyzwyczajony do tego, że to się czyta Baudelaire, czy jakoś inaczej, albo Baudelaire, jakoś tak. Przejście do portu 37, wilgotność 56%, no całkiem mokro.
Heads up.
Oho, ho, migawki.
These are new.
Nowy typ przeciwników, który nas tutaj atakuje, jak tylko chce. No to raczej nie jest przydatna funkcja.
Znaczy pozwoli nam zniszczyć migawkę od jednej strony. To są przede wszystkim przeciwnicy, którzy nas dezorientują, mają zadanie nas dezorientować z tymi pojawiającymi się fleszami, z naszymi zdjęciami tutaj.
All set.
Ale też mają funkcję zadawania prostych obrażeń. No i dopiero kiedy obejrzałem film pod tytułem Serii Niefortunnych Zdarzeń, który streszczał i zamykał w sobie w pewien luźny sposób trzy pierwsze części tego cyklu.
Process. Still a step ahead. But they haven't stopped us. Is that?
O, znaleźliśmy furtkę.
What do we have here?
No to się dowiedziałem, że to się ma Baudelaire, bo tam faktycznie była prawidłowa wymowa. Moi drodzy, znaleźliśmy furtkę. To jest kolejny element tej gry, który w zasadzie to można bardzo przyrównać, przypomina to Bastion w pewien sposób. Uwierzytelniono, więc po prostu zejdźmy.
Sounds like waves.
To są rodzaj ukrytych przejść w Cloudbank, które pozwala nam przedostać się
So, don't know what I was expecting, but it wasn't this.
do takiego właśnie miejsca, na swój rodzaj plaży, na którym jest zresztą piłeczka, możemy sobie poodbijać. Jest zapamiętana liczba odbić, nie wiem czy podczas... Nie, chyba tylko podczas danej wizyty. Aczkolwiek pewien nie jestem do końca. Mamy tutaj również hamak, który pozwala nam zastanowić się, odpocząć chwilę, no i posłuchać przemyśleń Transistora na temat tego, co się w zasadzie dzieje. Więc posłuchajmy.
That's Sybil, always palling up to you and everybody.
Ona przykrzała.
Showed her true colors back there.
<laughs> To już nie była ona.
Wonder how her Camerata friends are gonna feel knowing she's leading us straight to them.
No teraz to już pewnie dla nich nie ma większego znaczenia po tej katastrofie, która się wydarzyła i która doprowadziła do zniszczenia połowy miasta. W tej chwili się rozrasta cały czas i to jest, można powiedzieć, jak to się pisało o Kolumbach, że pokolenie apokalipsy spełnionej bodajże, więc tutaj mamy faktycznie apokalipsę spełnioną. No i tutaj mamy inne furtki, które prowadzą nas do różnych testów. One są odpowiednikami, można powiedzieć, testów danych broni w Bastionie, gdzie mogliśmy sobie testować strzelanie z repeatera, czy z łuku, czy z mojego ulubionego muszkietu. Albo machanie kataną, znaczy oczywiście War Machine. Natomiast tutaj są to testy nie tyle broni, bo tu mamy tylko jedną broń, co poszczególnych umiejętności. Na przykład test szybkości polega na tym, że w ciągu określonej liczby sekund, która nam się zaraz wyświetli u góry, będę musiał wyeliminować określoną liczbę przeciwników.
Let's try door number 1. Sand. Water. Nothing.
32 sekundy mamy.
Get ready.
Muszę wyeliminować wszystkie obecne tutaj funkcje w ciągu 32 sekund.
Jakby to tu zrobić? No zaraz, może tak. I tam jeszcze go dosięgnę. Dobrze, dosięgnę go. Jakiś tak tutaj... A, bo Crash jest update'owany tym, ma powiększony zasięg. Dobrze, teraz wystarczy poczekać, aż się podładuje Crash na maksa, rozwalić pełzaka. U, ich tu jest więcej. 2, 3, raz, dwa. No niestety. To jest w tej chwili wszystko, co mogę robić. Istnieje prawdopodobieństwo, że mi się tylko za pierwszym razem nie uda, ponieważ tutaj to jest przede wszystkim również szkoła myślenia taktycznego. To nam pozwala zastanowić się nad tym, jak zaplanować kolejny ruch. Co w zasadzie zrobić, żeby to się udało wykonać w tak krótkim czasie. Natomiast w tej chwili podchodzę do tego po prostu na spontana i mogę mieć problemy z właśnie takim tokiem myślenia. Dorwę go? Nie dorwę. Okej. No, łatwo jest wyeliminować właśnie za pomocą funkcji bounce wszystkie te, jak one się nazywają, defekty, ponieważ ona po prostu przeskakuje od przeciwnika do przeciwnika. Okej. Gdybym jeszcze jego zdążył. No dobrze. Czy to już jest ostatni przeciwnik? Nie, tam jest jeszcze kilku. No załaduj się, załaduj się, załaduj się, załaduj się, załaduj się. Kurczę, ich jest za dużo. Dorwę go? Tak. I teraz jeszcze tych dwóch. Jeżeli to już jest koniec, to mamy farta. Jeżeli nie, no to nie. W ostatniej sekundzie, no. W przysłowiowej naprawdę ostatniej sekundzie. Znaczy nie do końca przysłowiowej, bo nie znam żadnego przysłowia o ostatniej sekundzie. A i pozwala nam to odblokować utwory, które możemy sobie puszczać w tym głównym hubie, że tak powiem, plażowym. Więc na tym mniej więcej polegają testy. Nie sądzę, żebyśmy podczas wszystkich naszych tutaj walk mieli czas na rozwiązanie wszystkich testów i zresztą umiejętności, bo ja przeszedłem większość z nich podczas mojego pierwszego i drugiego podejścia do tej gry, ale nigdy nie udało mi się ukończyć wszystkich. W tej chwili chyba mam jeszcze dwa nieukończone, zresztą to można sprawdzić po moich znajdźkach na Steamie, znaczy nie znajdźkach, tylko trofeach. Bo są trofea po ukończeniu każdego z tych serii testów, można by rzec. O, mamy tu jakiś terminal. Zobaczmy, co tam ciekawego piszą. Przełożony mecz Hammers kontra Seattle. Tak, no raczej w takiej sytuacji, gdzie mamy apokalipsę spełnioną i jakiś tajemniczy proces niszczący wszystko, co popadnie, rozrasta się po całym mieście. Przełożenie meczu faktycznie może być straszną wiadomością i strasznie zaskakującą. Wyczekiwane z niecierpliwością rozgrywki zostaną przełożone na późniejszy termin. Czytaj, nie odbędą się w ogóle, jeżeli apokalipsa się spełni.
Killed.
<laughs> Dałem się zabić, a potem odwołano rozgrywki.
Game's canceled.
Z ostatniej chwili władze centralne poinformowały, że drużyna High Rise Hammers nie zagra z Sunset Clientville. Sunset to jest jakieś nawiązanie do Sunset Overdrive? To jest taka gra, która niedawno wyszła na Xboxa One. Bardzo zwariowana, ale raczej nie sądzę, żeby to było jakieś powiązanie, zwłaszcza że ta gra jest akurat starsza. Obrońcami tytułu mistrza, zgodnie z wcześniejszymi oczekiwaniami. Władze odmówiły komentarza odnośnie powodów opóźnienia, ale zapewniły fanów obu zespołów, że już wkrótce sezon zostanie wznowiony, a wszyscy posiadacze biletów otrzymają dodatkowo podarunek. Więcej informacji już wkrótce. Oczywiście nie wiemy, co to w zasadzie za gra, bo to piłka nożna, nawet o piłce nożnej nie może być mowa, czy o futbolu, bo to jest oczywiście zupełnie inny świat. To nie może być wyizolowany przypadek.
Hoping that'll do it for the bad news for a while.
Władze z pewnością nie mówią wam całej prawdy. Klienteli tak nie dadzą nam rady. Tak, Red powstrzymuje się od pisania tego, co myśli,
The canals are just out of
bo musi utrzymywać swoją sceniczną osobowość. O, mamy tutaj punkt zapisów i myślę, że to jest dobre miejsce. O, zaraz. O, pozyskaliśmy ograniczniki. Ale tym się już pobawimy w następnym odcinku. Więc za parę chwil.
They can do their worst.
Ej. Czym ja sobie na to zasłużyłem, że człowiek chce kończyć odcinek, a tu mu wyskakuje 10 różnych migawek, nie? I weź to sobie teraz pokonaj.
Taking snapshots.
Nie ma problemu, zaraz was tutaj rozwalimy. Pyk. I proszę. Raz, dwa, trzy. Minus 50 to przesada. A, jednak nie. No robię w każdym razie co mogę, by zadać jak największy ból tym maszynom. W sumie zdecydowanie wolę grać w gry, które nie każą mi zabijać ludzi, niż i zamiast tego podstawiam jakieś dziwne antropomorficzne istoty. Fakt faktem, że jest to sztuczka naciągana i typowe celowanie w zaniżony ranking wiekowy, żeby uzyskać więcej graczy, ale mimo wszystko mi to przypada do gustu, nie wiem jak wam. Takie zabiegi są czasem przydatne, zwłaszcza że to jest na przykład gra, którą mogę pokazać moim rodzicom i powiedzieć: o, gry sztuką.
No sweat.
Właśnie takich gier potrzebujemy, żeby udowodnić, że gry mogą być...
So let me get this straight. The Camerata.
Co chcesz wyjaśnić?
You think they can stop you with these process things. But you're just getting stronger.
Głos transistora twierdzi, że Camerata wykorzystuje proces, żeby nas pokonać, podczas gdy my przez to stajemy się tylko silniejsi. No to ciekawa teoria. O, tu mamy biura wyboru profesji. Ostatni wybór 8 dni temu. To są te biura, w których oni, mieszkańcy Cloudbank, decydują, jaki zawód będą chcieli pełnić. To znaczy bardziej w związku z jakimi przedmiotami będą funkcjonować w społeczeństwie.
Looks like I get to put off selection for A while longer.
Tak, a nasz głos Transistora jest jedynym znanym przypadkiem, który nie podjął wyboru. Dobra, zapiszmy sobie. I teraz już autentycznie zakończmy odcinek, a w następnym odcinku pobawimy się trochę tym punktem dostępu, zobaczymy, jakie tam opcje mamy jeszcze dostępne. A na dzisiaj to wszystko, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pokój nad Izraelem.